Gramy sobie w to kółko i krzyżyk, zasady te same.
Dobra, no to kulturalnie Victor Oladipo z Pacers i OKC.
Nie chcę spalić. Mi się wydaje, że on nie grał w Memphis. To nie jest takie proste, kurde.
No, wiem.
Heat i Spurs. To może coś wyciągnąć z Heatelsów. Dobra, Steven Adams. Memphis OKC.
Okej.
Tak, zrobimy co po prostu przyjdzie do głowy.
Half Man, Half Amazing Vince Carter w Orlando i Memphis.
Ty rzeczywiście.
Mówiłem.
No.
I teraz wiesz, jakie pole mam już gotowe. Pole zarezerwowane dla Miami.
Kurde.
Jest łatwe. Znaczy łatwe. Dla mnie łatwe, ale to jest rzeczywiście trochę.
Kogoś zaraz znajdę. Josh Richardson.
Uuu, ładnie. Ładnie, nawet o nim pomyślałem.
No.
Wiesz co, ja miałem w głowie Dwayna Dedmona.
Też grał, no.
Dobra, no to ja w takim razie pójdę. <clears throat> W co ja chciałem pójść? O! Wiem, w co pójdę. Bo on wydaje mi się, że grał. Kyle Lowry. Memphis Heat.
Mi się w ogóle wydawało, że Iguodala przez chwilę grał w Memphis.
Oj nie. On grał w Sixers, w Nuggets, w Warriors, w
I chwilę w Heat, no.
Heat. I z Heat wrócił do Warriorsów. Albo mógł na chwilę być w jakiejś wymianie, że go tam sprzedali, ale on nigdy tam nie zagrał.
Ale to się nie liczy.
To się nie liczy. To nie zagrał.
Okej. Orlando San Antonio. To na spokojnie muszę się cofnąć do tej ery, jak oni byli słabi. I kim ja tam grałem w 2K-u. Tam był Kyle O'Quinn na przykład. Terence Ross to nie grał w San Antonio. Jakiś Jameer Nelson nie grał w San Antonio. Kogo oni mieli na point guardzie wtedy? Orlando i... Shaq nie grał w San Antonio.
Tak, już widzę, jak Popowicz go zmusza do biegania w obronie.
Ta. Dobra, strzelam. Gary Neal.
Uuu.
Sprawdzę.
Wydaje mi się, że mogłeś trafić, wiesz co?
Nie, nie trafiłem.
No, twoja kolej. Mhm.
No to trzeba to kończyć. Bo jak nie zgarnę tego, to zgarniesz ty mi i nie będzie wygranej. Tracy McGrady. Orlando San Antonio. Dziękuję.
W ogóle to nasza zabawa zrobiła chyba 45 tysięcy wyświetleń na TikToku. Powinien się śmieć.
Ile?
45 tysięcy.
Znaczy w sumie to jest dosyć ciekawe. W sumie naprawdę jakby mega, mega.
Wciąga, wciąga. <laughs> To jest...
Tak, w sensie
A pójdę po najniższej linii oporu. Golden State, Cleveland, Anderson, Varejão.
<laughs> Varejão, też o tym myślałem.
Chciałem powiedzieć to... Był taki gość, Cleveland miał nazwisko. On grał i tu, i tu, ale już dam sobie spokój. Więc Varejão.
No to ja pójdę też po najmniejszej linii oporu, Jalen Brunson.
Jalen Brunson. Czyli teraz potrzebuję tu. Kelly Oubre. Hornets, Golden State.
Nice. Kto grał w Mavsach i w Golden State? My man JaVale McGee.
JaVale McGee. Czyli teraz Utah i Dallas. To nie powinno być trudne. Wydaje mi się, że Deron Williams nie grał w Dallas. Wow, dobra. Co by tutaj ugryźć? Może 2014 Utah. To był Gobert, Kanter nie. Trey Burke. Jeszcze sprawdzę na wszelki wypadek, czy on tam czy on grał w Dallas.
Co sprawdź? Wiesz co, ja nie pamiętam. Nie. Głowy sobie nie dam uciąć.
Grał w Dallas, tak, w zeszłym roku, w zeszłym roku.
No jest na pewno To, że w Utah to wiedziałem. Nie wiedziałem, czy grał w Dallas.
No bo Utah go wydraftowało ogólnie.
I Derona Williamsa miał być dobrze. Ogólnie. Nie chciałem już.
Nie chciałem ryzykować. Tak samo jak i Iguodala z Memphis.
No, dobra, no ja nie będę kombinował. The one and only Mr. 420. J.R. Smith. Cleveland Knicks.
Dobra, czyli muszę dać New York Hornets, to nie powinno być trudne.
O!
Dennis Smith Jr.
Oż ty kurde. To ja teraz muszę dać Hornets Jazz i to już może być cięższe. Hornets Jazz. Czy jakiegoś wysokiego nie mieli fajnego, ale nie, nie pasuje mi żaden wysoki ostatnich lat.
To jest na tyle niszowy zawodnik, że go w życiu nie zgadniesz. A co jest śmieszne, to on chyba kiedyś zrobił All-Star Team.
All-Star Team? No nie z tych lat, to musi być coś wcześniej.
Tak, w jednym roku był w meczu gwiazd.
Dobra, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jedyne co to mogę sobie strzelić Jordan Clarkson, Cleveland, Utah i tyle.
Al Jefferson. To już ci mówię, Basketball Reference.
Nie no spoko, w sensie możliwe.
2016 to był chyba ten jedyny rok, co grali w playoffach z Miami, nie? To on tam był drugą opcją po Walkerze.
No druga opcja po Walkerze to już jest w ogóle tam.
Od 11 do 13 grał w Utah, a potem przez 13-14 grał w Bobcats, 14-15, 15-16 Hornets.
O. O Jezu, ażeż dowalił.
Ja to wszystko robiłem losowo.
Musiał zagrać mecz.
Tak.
Trochę mi to zepsuło. Bo Bradley Beal jeszcze nie zagrał meczu. Jezu, Detroit Clippers, coś mi się kojarzy. Blake Griffin.
Chociaż kto tam grał? Toronto i ten. Anthony Bennett? Czy to na pewno dobry wybór? No, Anthony Bennett. Jeszcze
W?
Toronto, Minnesota. Na wszelki wypadek jeszcze sprawdzę. 57 dla Minnesoty i 19 dla Toronto. Najgorszy pierwszy wybór draftu w historii.
Chyba tak, no.
Lecisz.
Dobra, no jak był Blake Griffin, to głupio byłoby nie wziąć Krzysia Pawła trzeciego. Phoenix Clippers.
Toronto Clippers, Norman Powell.
Uuu, dobra.
Mistrz z 2019.
Waszyngton, Toronto w takim razie. Waszyngton, Toronto.
Powiem ci, jesteś w takim miejscu, że ty nie masz prawa tego wygrać.
Jak to?
Zobaczysz. Tak się tabela ułożyła po prostu, ale...
A czy tak? Tak, teraz mogę co najwyżej walczyć, żebyś ty nie wygrał.
Nie, nawet słuchaj, jak wszystko trafię, to przegrałeś. <laughs> W takiej jesteś pozycji.
Jezu, Toronto, Waszyngton. Dobra, kij z tym. Detroit, Waszyngton, Ish Smith.
Dobra. Ryzyk fizyk. Chauncey Billups, Detroit, Minnesota.
Sprawdzę.
Też muszę sprawdzić. Grał.
Jest. To też jest takie zawsze pułapka mózgu, że w głowie został Bradley Beal i teraz nic nie chce innego przyjść do głowy tam. Się mózg zafiksował. A teraz tak, Phoenix, Minnesota. Coś tam będzie ciekawego? Nie mam pomysłu. Już mi się.
Totalnie?
No strzeliłbym w Coreya Brewera, no.
No sprawdzimy zaraz.
Albo czekaj chwilę. Czekaj chwilę. Nie, nie, moment, moment, moment. Nie tak. Po co tak? Dobra, nie będzie. Nie on, tylko Terence Ross. Przepraszam najmocniej.
Gdzie ty chciałeś mieć Terence'a Rossa?
Minnesota Phoenix.
Kiedy Ross grał w Minnesocie?
Nie mam zielonego pojęcia, ale
Nigdy! <laughs> On przecież z Toronto został wydraftowany przez Toronto i bezpośrednio z Toronto został trade za Ibakę do Orlando. I potem z Toronto się zwolnił i przyszedł do Suns. Dobra, patrz. Phoenix, Minnesota, Dario Saric. A Phoenix, Washington to na pewno Kelly Oubre Jr. Dobra, damy tego Otto Portera, żeby na TikToku było po prostu, nie? Już trudno, że tam żadnej gry nie zagrał.